Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. Dzisiaj będzie odcinek z cyklu Wujek Dobra Rada, a konkretnie monolog o tym, w jaki sposób łatwo, przyjemnie i bezboleśnie przede wszystkim parować ze sobą, łączyć ze sobą tytoń oraz pity napój. No bo wiadomo, jesteśmy gdzieś w domu, za biurkiem, na balkonie, na tarasie, w ogródku, w barze, w restauracji i tak dalej, i tak dalej. To często do tykanej fajki popijamy sobie jakiś napój. I chodzi o to, żeby tak te dwie rzeczy połączyć, żeby się nie gryzły ze sobą, a wzajemnie dopełniały i nie przeszkadzały sobie wzajemnie. To, co tutaj przedstawię, to oczywiście nie są żadne prawdy objawione, żadne imperatywy, których należy się, nie wiem, bezwzględnie trzymać. Raczej należy to traktować jako wskazówki, tipy będące punktem wyjścia, żeby sobie samodzielnie poeksperymentować, poszukać własnych dróg, dlatego że smak, jak wiadomo, jest rzeczą bardzo zindywidualizowaną i nie wszystko, co jest zgodne, nie wszystko, co jest zgodne z ortodoksją, może być zgodne z Twoim gustem. Także istnieją takie trzy sposoby parowania tytoni z napojami. Pierwszy z nich jest żywcem wyjęty zawszarz ze świata win. Każdy, kto nie urodził się wczoraj, miał kiedyś butelkę wina w ręku i na przykład trzymając butelkę białego wina miał informację, że to piękne, wytrawne, lekkie wino jest przeznaczone do dań z ryb. Albo gdy dzierżył ciężkie, francuskie, czerwone, wytrawne wino, miał informację, że świetnie pasuje do dziczyzny, do tłustych serów, do grillowanych czerwonych mięs, et cetera, et cetera. A więc im cięższy posiłek, tym cięższe musi być wino. I tak jest właśnie również z tytoniami. Musimy tak połączyć tytoń z napojem, żeby obydwie te rzeczy miały identyczne tak zwane body. Przez body, oczywiście ciało, przez body rozumie się tutaj um, pewnego rodzaju intensywność smaku. To, w jaki sposób ten smak jest po prostu treściwy, jak się narzuca na nasze kubki smakowe. Więc jeżeli będziemy mieli mm, lekki tytoń w paleniu, to również lekki napój powinien być. Ciężki tytoń, ciężki napój, et cetera, et cetera. Ogólnie tytoń możemy podzielić na mild body z delikatnym ciałkiem, medium body ze średnim ciałkiem oraz full body, czyli takie, który, taki tytoń, który jest w pełny po prostu w smaku. Który konkretnie będzie który? No to to jest rzecz oczywiście bardzo subiektywna. To, co dla jednych jest medium body, dla innych będzie mild body. Więc każdy to też musi no, wziąć poprawkę na swój własny gust, swój własny smak, poczucie smaku. Natomiast można zaryzykować, że jeżeli mamy spektrum, gdzie mamy tutaj te tytonie o najsłabszym ciałku, a te o największym ciałku, no to proszę ja Was, po tej stronie możemy znaleźć jakieś takie lekkie, słomkowe Virginie, a po drugiej stronie spektrum ciężkie, aromatyczne, zawiesiste bałkańskie blendy, Czy na przykład jakieś ciemne Virginie e, połączone z jakimś perikiem, czy, czy na przykład Kentucky, tak? Tak więc, jeżeli zdecydujemy się zapalić, proszę ja Was, lekką Virginię, tą, czy w ogóle lekki tytoń, tą mild body, to w tym wypadku oczywiście oprócz uniwersalnej wody, która nadaje się po prostu no, do, do każdego tytoniu jako popitka, można wybrać takie wody, które są dodatkowo jeszcze wzbogacane, czyli na przykład z dorzuconymi listkami mięty, z listkami, nie wiem, płatków róż, melisy, z plasterkiem cytryny, plasterkiem jakichś innych cytrusów po prostu. No i takie sobie coś popijać. Przy założeniu oczywiście, że nie będziemy tego dodatkowo dosładzać żadnym cukrem ani słodzikiem, ponieważ cukry i słodziki niestety zalepiają nasze kubki smakowe, a tego byśmy przecież nie chcieli. Oprócz tych rzeczy naturalnie do takich lekkich tytoni spokojnie nadają się wszelkie rodzaje herbat, a także soki owocowe, przy założeniu, że są to soki takie lekkie, klarowne. Dla osób, które cenią sobie alkohol, na przykład piwko, no to jak najbardziej może być zaserwowana, zaserwowany pils albo zaserwowany lager, przykładowo taki, z takich lekkich piw. Jeżeli ktoś jest smakoszem win, spokojnie może sobie otworzyć lekkie, wytrawne białe wino do tego. A jeżeli ktoś lubi takie bardziej już wyskokowe rzeczy, no to czysta wódeczka jak najbardziej też tutaj jest wskazana, oczywiście zimna. I wszystko takie wódkopodobne, typu jakieś bimbry, przykładowo na przykład, na przykład bałkańska rakija, tak? Też się do tego może spokojnie nadać. O, do tego koszyczka możemy jeszcze dorzucić też delikatny biały rum oraz gin. Natomiast jeżeli ktoś zdecyduje się zajarać coś takiego bardziej treściwszego, czyli medium body, tytoń, no to w tym wypadku oczywiście jak najbardziej też może popijać to sokiem. Już takie ciemniejsze soki tutaj mogą wchodzić w grę. Jeżeli jest piwoszem, no to naturalnie może wybrać sobie bardziej treściwe browary, typu na przykład jakieś niemieckie pszeniczniaki, piwa typu A P A, I P A, typu ale na przykład. Może sobie otworzyć białe, wytrawne, ale cięższe winko, bądź takie bardziej różowe przykładowo. A jeżeli, jeżeli ktoś preferuje wódę na myszach, no to jak najbardziej może sobie nalać kapkę whisky czy kapkę brandy do tego, z takich lekkich raczej, raczej odmian. Amatorzy piractwa naturalnie również mogą tu wprowadzić rum. W tym wypadku może to być złoty rum, tak? No i tak to wygląda przy medium body. Ale gdy najdzie nas ochota, żeby zajarać coś naprawdę poważnego w smaku, no to w tym wypadku, jeżeli chcemy piwko sobie dziabnąć, no to porter albo stout. Jeżeli winko, no to w tym wypadku raczej ciężkie czerwone. Jeżeli chcemy e, jakąś właśnie e, wodę na myszach, tego typu bimber, to raczej bardziej bourbon wchodzi w grę.
A jeżeli rum, no to ciemny rum. W tej kategorii również wrzuca się chętnie czarną kawę, oczywiście bez mleka i bez śmietanki, dlatego że mleko i śmietana zawierają laktozę, która powoduje, że nasze kubki smakowe są znowu zatykane, neutralizowane po części, także czarna kawa. Choć moim zdaniem czarna kawa pasuje do każdego rodzaju tytoniu, niezależnie od tego, jaki ma body, więc każdy, kto kiedyś palił i pił kawę podczas palenia, wie, że mam rację. No i to jest, proszę ja Was, ogólnie rzecz biorąc, jeden sposób parowania tytoni, czyli poprzez łączenie dwóch rzeczy o identycznej body, o identycznym body, o identycznej treści. Teraz przejdziemy do drugiego, tylko sobie, yy, tylko się napiję, bo mi zaschło. Mam tu jakąś taką herbatkę śmieszną, kupioną kiedyś na AliExpressie. To są suszone lilie. W Polsce tego nie spotkałem, nawet nie wiem, pod jaką nazwą to szukać. Bardzo ciekawe w smaku. No i przechodzimy do punktu numer dwa, czyli parowanie przez podobieństwo. Na czym to polega? Jeżeli palimy sobie na przykład taką, mm, powiedzmy, miodową Virginię, czy, czy jakiś blend, który jest aromatyzowany miodem, no to, yy, przepraszam, palimy, jeżeli palimy tutaj taką kwiatową Virginię, sorry, jeżeli palimy taką kwiatową Virginię, yy, typu na przykład Gawith Hoggarth, takie ma, no to w tym wypadku jak najbardziej warto zaparzyć sobie, proszę ja Was, mm, zaparzyć yy, olonga. Olong jest to rodzaj tak zwanej turkusowej herbaty, który odpowiednio zaparzony, jeżeli oczywiście jest odpo- odpowiedniej jakości, da Wam taki e, słodkawy, kwiatowy e, napar, który może być właśnie dobrze korespondujący z kwiatową Virginią. Jakie olongi? Na przykład świetny jest Ting Guan Yin, żelazna bogini miłosierdzia. Mogą to być na przykład Alishan Formosa, jedna z moich ulubionych herbat, niestety bardzo trudno dostępna i dość droga. Czy na przykład Ting Tung, tak? Ale nie tylko olongi tu wchodzą w grę. Można sobie zaparzyć taką białą herbatę, jaką są smocze perły. Jest to biała herbata w takich kuleczkach, która jest naturalnie aromatyzowana jaśminem, jest też bardzo wyśmienita. Jak też można, proszę ja Was, tutaj sobie zaparzyć, jeżeli jesteście fanami zielonych herbat, taką herbatkę jak Bilo Chun, która też odpowiednio traktowana da Wam takie bardziej kwiatowe nuty. Hmm? No. Naturalnie, jeżeli palicie Virginię, która raczej jest w kierunku takich bardziej owocowych Virginii niż kwiatowych, no to nie ma problemu, żeby na przykład dopasować do tego sobie jakąś owocową herbatkę. Z takich, takich popularnych gdzieś pakowanych sklepów wielkopowierzchniowych, powiedzmy sobie. Ale też, jeżeli jesteście smakoszami herbat, to jak najbardziej można sobie tu zastosować białe herbaty, takie jak chociażby Pai Mudan albo Baihao, które właśnie takie owocowe posmaki w sobie mają. Jak najbardziej tutaj jeszcze Nadają się, proszę ja Was, do tego różnego rodzaju piwa, takie o owocowych akcentach, czyli na przykład jakieś piwo pszeniczne, które ma w sobie nuty banana, cytrusów, goździków. Można zastosować jakąś I P, A P. Skoro mówimy o owocach i tytoniu owocowym, no to przecież świetnie się tutaj odnajdzie również wino, które w końcu jest z owoców, a także destylat z wina, czyli brandy, prawda? Nie wspominając już o możliwości zastosowaniu po prostu soków owocowych bądź wody po prostu z wkropioną jakąś cytryną czy innym, wkrojonym innym owocem. Natomiast jeżeli lubicie mieszanki takie bardziej orzechowe, czyli Virginie typu, nie wiem, Samuel Gawith, Best Brown Flake albo na przykład jakieś mieszanki Virginii z Barleyem, no to spokojnie możecie sobie zaparzyć żółte herbaty, które dają taki właśnie posmak lekko ziemisto-owocowy, albo taką zieloną herbatę, która się nazywa Long Ying, czyli smocza studnia. Jest to bardzo dobra herbata, jedna z moich ulubionych zielonych w tej kategorii i właśnie też orzechowe posmaki daje takich prażonych orzeszków. Też jest całkiem niezła. A jeżeli macie ochotę, żeby dzisiaj się całkowicie uwędzić, zapalić latakię, no to może warto do tego sobie zaparzyć lapsanga, tak? Czyli taką czarną herbatę z Chin, która jest wędzona właśnie na dymie z, z gałęzi, czy ogólnie z takich żywicznych sosen. Oprócz czarnej herbaty do lataki mógłby całkiem nieźle spasować taki oolong, który się nazywa um, Da Hong Pao. Nie jest on stricte wędzony, ale daje taki troszkę wędzonawy posmaczek i co ciekawe, również taką nutkę delikatną mięty, co może go świetnie predestynować do tego, żeby być kompanem podczas palenia Samuela Gawitha Balkan Flake'a, który, jak pamiętacie, oprócz oczywiście lataki, bo jest jej tam trzydzieści procent, zawiera w sobie również takie nutki delikatne, naturalne, takie żywiczno właśnie miętowe, więc to połączenie mogłoby być po prostu ciekawe. Oczywiście też warto pamiętać, żeby tutaj nie przesadzić. Te połączenia powinny być raczej subtelne. No, jeżeli palicie mieszankę wiśniową, jakiś aromat, no to może nie ma sensu popijać to sokiem wiśniowym, prawda? Bądź jak palicie ciężki rumowy aromat, no to nie wiem, czy dobrym wyborem będzie popijanie tego rumem. To już moim zdaniem to byłoby za wiele, ale to oczywiście możecie sobie jak najbardziej spróbować takiego, takie połączenie zrobić. Przerwa na herbatkę.
No i ostatni, trzeci punkt programu, czyli trzeci sposób parowania, a jest to parowanie poprzez dopełnienie smaków. Tu musicie uruchomić swoją mózgownicę, przypomnieć sobie swoje doświadczenia kulinarne, to co z czym łączycie, jak smakowało w waszej kuchni i przesunąć to na świat łączenia tytoni właśnie z napojami. Przykładowo, tak? Mamy miód. Z czym się dobrze łączy miód? Miód dobrze się łączy, nie wiem, z cytryną, tak? Mamy herbaty z cytryną i miodem. Wyśmienite trunki w końcu, tak? To są. Miód się łączy też świetnie na przykład z orzechami, prawda? Więc skoro palicie już na przykład taką miodową w smaku Virginię, czy Virginię aromatyzowaną miodem, ogólnie rzecz biorąc, czy ogólnie aromat miodowy, no to dlaczego na przykład nie zastosować tutaj, proszę ja Was, jakiegoś piwka pszenicznego, który ma właśnie aromaty cytrusowe, albo chociażby wody z cytryną. Jak palicie jakieś barleje, które dają te nuty orzechowe, no to może w tym wypadku warto sobie na przykład dziabnąć jakieś piwko miodowe do tego. Do miodowego piwka też świetnie może spasować taka kwaskowa Virginia, jasna Virginia dająca cytrusowe nuty. Więc możemy tak łączyć te smaki. Miód, orzechy, miód, cytryna, prawda? Można się pobawić. Innym, innym takim składnikiem, który często występuje w kuchni, w tym wypadku przy deserach, no to jest czekolada. Z czym się dobrze czekolada łączy? No, czekolada dobrze łączy się na pewno z kawą, się świetnie łączy czekolada, z miętą się świetnie łączy czekolada, z wanilią, z wiśniami na przykład. Więc jeżeli palicie jakiś blend czekoladowy typu, nie wiem, Bob Chocolate Flake albo na przykład D V C Chocolate, no to jak najbardziej można sobie to połączyć z kawą, tak? Wypić sobie filiżankę ciemnej, czarnej kawy i będzie to przepyszne połączenie. Można zaparzyć sobie miętę, czy chociażby zrobić sobie wodę z, z dodatkiem list, listków mięty. Można również, paląc jakiegoś właśnie ciężkiego aromata duńskiego, waniliowego czy wiśniowego, można go popić kawą z dodatkiem, nie wiem, pół kostki albo kostki ciemnej, gorzkiej czekolady, tak? Więc takie mamy połączenia w tym wypadku, tak? Czyli mm, czekolada z kawą, z wiśniami, z wanilią, można to stosować. Innym takim połączeniem występującym w kuchni jest połączenie bardzo ciekawe, nie do końca oczywiste, ale pojawiające się połączenie słonego ze słodkim. Więc jeżeli palicie jakiś słodki aromat, no to może warto y, popijać to jakimś lekko słonym napojem. Są takie herbaty, które się lekko soli. Nie piłem akurat. Wiem, że na internecie można znaleźć różne przepisy, więc zachęcam każdego, żeby sobie na własną rękę poszukał. Może dać znać, czy to w ogóle może siąść z takim aromatem, ale sugestia jak sugestia w każdym razie.
No i cóż, proszę ja Was, tak to wygląda i to jest ten ostatni, trzeci sposób parowania smaków. Więc mamy te trzy sposoby, czyli poprzez identyczne body, poprzez podobieństwa i poprzez jakby dopełnienie smaków, mieszanie ich, prawda? To, co z tym zrobicie, to jest oczywiście wasza kwestia. Zachęcam do eksperymentowania. Jeżeli z czymś łączycie już tytoń z jakimś napojem i wam smakuje, to zapraszam koniecznie, żeby napisać w komentarzu z czym. Może sam kiedyś spróbuję, bo na chwilę obecną, mimo że przedstawiłem taką teoretyczną wersję, co można z czym, to w praktyce u mnie wygląda tak, że ja najczęściej tytoń łączę ze szklanką zimnej wody albo po prostu czarnej kawy. Także dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i na razie.